Witam serdecznie, nazywam się Piotr Kucharski, za mną piękne norweskie fiordy, także idealne miejsce, żeby przygotować jakieś danie z norweskiego łososia. Wykorzystam mniej popularne części łososia, te, które często wykrawamy filet, zostaje nam ogon czy, czy brzuszek. Zamarynuję to w ogórku, także muszę, muszę wycisnąć sok z ogórka. Odrobinę limonki, sól i pieprz. Do tego jeszcze ogromna ilość koperku. Siekam dosyć drobno. Dużo tego koperku, ponieważ chcę, żeby każdy kawałek był dokładnie obtoczony w nim. Także posypuję i, i mieszam. Ok. Mam bardzo fajny a, patyk do szaszłyków, zrobiony z, z gałązki brzozy, także na pewno będzie ładnie na tym wyglądać. Tak przygotowany szaszłyk trafia na grilla. Skrapiam odrobiną oliwy. Teraz dodatki do tego łososia. Podsmażę na maśle odrobinę szpinaku. Pokroję jabłko w bardzo drobną kostkę, wymieszam z startym chrzanem, doprawię solą i pieprzem. Położę to wszystko na rybie. Myślę, że będzie świetnie smakowało. Masło rozgrzane, wrzucam liście szpinaku. Chcę je tylko podsmażyć krótko, nie chcę z nich zrobić żadnej papki, tylko mają, mają ładnie wyglądać i mieć ładny kolor i naprawdę nieźle smakować. Tylko sól, pieprz, tarty chrzan, sól, pieprz, chrzan z jabłkiem. Mieszam, wcieram chrzan w jabłko, tak żeby wszystko się ładnie połączyło. Szpinak jest już gotowy, nie stracił jeszcze swojego koloru ani kształtu, także to jest idealny moment, żeby go przełożyć na talerz. Na górę układamy szaszłyk z łososia. Wszystko posypuję salsą. Jakiś czerwony akcent też się przyda. Na pewno talerz będzie ładniej wyglądał. Także życzę smacznego.